Klop babcia! Wiecie, że jest karnawał? <laughs> Już nikt nie pamięta, co to jest karnawał, bo jest narodowa e, kwarantanna, narodowe szczepienia, narodowy szpital i coś tam jeszcze, wszystko jest narodowe. U mnie nic nie jest narodowe, po prostu nic. E, taki mam temacik na dzisiejszy wieczorek. Karnawał, karnawał. Taki temacik. Algorytmy. Słuchajcie, robaczki, algorytmy nami rządzą. No, każdy to wie, tylko nie każdy sobie zdaje sprawę z tego, jak. No ja takie małe badania zrobiłam. I otóż tak, jak się biorę sobie telefonik i wpisuję sobie w Google'ach e, jak. I one mi piszą, jak dojadę, historia wyszła, jak dojadę, jak zostałem gangsterem, Jakub Tolak, jak udomowiony, jakość powietrza, Warszawa, jak szybko zostać, zasnąć i jak zostać gwiazdą. Okej, dobrze, dobrze. Teraz piszemy sobie ile. E, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ile? Ile kosztuje euro? Ile waży? Nie wiem co. Ile kosztuje dolar? Ile to netto? Ile kosztuje Netflix? Ile kalorii ma piwo? Ile mogę wypić? <laughs> Otóż możesz wypić tyle, ile możesz wypić. No, no tak, to tak. I jeszcze jedno pytanie, no bo trójka jest najlepszą cyfrą. Co? Wpisuję sobie co? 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 I na początku jest COVID. No bo to co? COVID Polska, COVID objawy. Yy, COVID objawy. Yy, I potem Booking kropka com hotele. <laughs> No i tak algorytmy mną rządzą tutaj i nami wszystkimi rządzą te algorytmy. Yy, więc ja postanowiłam zabawić się z algorytmami i wpuszczać im takie jakieś bezsensowne rzeczy. No więc na początku wydawało mi się, że na chybił trafił, że wymyśliłam sobie coś bardzo bezsensownego, mianowicie miciu piciu. No to usłużne algorytmy powiedziały mi, że miciu piciu jest na Facebooku. No to znaczy, że <laughs> dobra, Znaczy, że Miciu Piciu <laughs> wymyśliło to samo co ja. Nie wiem, nie zaglądałam do Facebooka na Miciu Piciu. Oraz algorytmy oczywiście poszukują takich jakichś rzeczy i to było mądre. Algorytmy z Miciu Piciu zrobiło Machu Picchu. Machu Picchu w Peru, co znaczy w języku Quechua naj, najwyższy szczyt. I to jest najlepiej zachowane miasto inkaskie w Peru, które powstało w piętnastym wieku. Leży na wysokości dwóch tysięcy dziewięćdziesięciu metrów do dwóch tysięcy czterystu metrów nad poziomem morza. Na marginesie dodam, że najwyższą górą w Tatrach są Rysy i one mają trzy, trzy szczyty, a najwyższy leży, a najwyższy ma dwa tysiące pięćset trzy metry nad poziomem morza i leży na terenie Słowacji. <laughs> Czyli najwyższa góra polska jest słowacka. No i dobrze, mi się to bardzo podoba. Juhu! Yy, potem sprawdzałam słowa, półsłówka i zawsze usłużne algorytmy dawały mi głupią, głupszą albo mądrzejszą odpowiedź, aż wymyśliłam dwa słowa. A one brzmią tak. Prudodrłęka oraz zwarzykoń. <laughs> Algorytmy zwiędły i umarły. I powiedziały mi, taki komunikat się pokazał. Podana fraza nie została odnaleziona. <laughs> I to jest wolność, jak oszukasz algorytmy. Tak, bo to jest dla mnie to jest śmieszne. Pozdrawiam Was wszystkich. Babcia, klop babcia algorytmiczna. Aha, a zobaczymy, co tutaj y, on mówi o... Algorytmy mówią o klop babci. Y, klop babcia. Hop na klop. Babcia klozetowa. Tramwaje. Co wiesz o klop babcia? Y, to potem pokazuje się mój kanałek. <laughs> Czyli jednak pokazuje mi się mój kanałek na klop babcia. Algorytmy juhu!